Jest! Jest, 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 jest! Mam pierwsze borowiki usiatkowane. Musicie to zobaczyć. Witam Was serdecznie na kolejnym filmie. Dzisiaj, jak widzicie, jestem w moich ukochanych Borach Tucholskich, w których zakochałem się gdzieś około 2-3 lata temu. Wczoraj byłem w lasach za Kartuzami. To, co udało mi się znaleźć, no niestety małej ilości widzieliście na filmie. Dzisiaj natomiast no, szukam borowików, aczkolwiek pewnie część z Was usłyszy: bory tucholskie? Nie, te lasy to tak bardziej koniec sierpnia, bardziej już takie powakacyjne. Natomiast ja tutaj widziałem koło tych borów takie lasy liściaste, buki i myślę, że może przy odrobinie szczęścia uda mi się tutaj jakiegoś borowika usiatkowanego namierzyć. Jestem przeszczęśliwy, w lesie zameldowałem się przed godziną 8. No i co? Zaczynamy! I zaczynamy podobnie jak ostatnio. Pierwszy namierzony najpewniej jakiś muchomor, ale w początkowej fazie. A tutaj tradycyjnie już mamy gołąbki. Dobra, idziemy dalej. I tak sobie chodzę dzisiaj takim oto lasem. Idę, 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 rozglądam się. Mówię, idę sobie na skraj lasu. Może tutaj więcej tego deszczu trochę przenikło wilgoci. Idę, patrzę. No mamy pierwszego, znaczy już kolejnego gołąbka, bo pierwszego to wam przed chwilą pokazywałem. Ale patrzę hen daleko. Nie wiem, czy już widać. Zobaczcie. Mówię, może koźlarze, ale kawałek jeszcze do nich jest. Chodźcie ze mną. Tytym, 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 tytym. Zobaczcie, jakie śliczne. O, w końcu tak się nie mogłem ich doczekać. Ale to nie wszystkie, bo tutaj jest jeszcze jeden. Oj, przepraszam, tak mi troszkę ręka lata, źle kamerę złapałem. Zobaczcie, jakie piękne. Ale ten jest cudowny. Ciekawe jak ze zdrowotnością. Zaraz sprawdzimy, pokażę wam, ale nie mogę jeszcze nacieszyć oczu. No mam nadzieję, że będzie trochę więcej, ale tak jestem już przeszczęśliwy. To, co chciałem, zobaczyłem. No piękne. No i sprawdziłem tutaj jakość tych borowików. Niestety wszystkie zaczerwione. Tak te borowiki usiatkowane właśnie mają, że często niestety czerwie są pierwsze. Oj, przepraszam. O, tutaj można zobaczyć. No niezłe sito, nic z nich nie będzie. A tutaj jeszcze był czwarty, ale już nie doczekał się nas. Także mogłem podziwiać, ale niestety zostają w lesie. Sosiku z nich nie będzie. Ruszamy dalej.
I niedaleko tych borowików, które wam przed chwilą pokazywałem, napotkałem kurki, ale to są kurki pierwsza klasa. Szkoda, że kamera tak nie oddaje kolorów. No przecudne poletko. Naprawdę wyrośniętych kureczek. Takich to by się nie powstydził nie jeden grzybiarz. Zobaczcie, jakie piękne. Nie jakieś maluszki, tylko piękne kurki. Kilka takich kurek i zobaczcie. No przecież to są przecudowne kurczęta. Jest ich tu sporo. Zobaczcie. Tutaj jest kolejna. Tu jest, ale ich tu jest. Nie no, piękne miejsce. O, taki mamy rok, że tych kureczek, zobaczcie, kolejne. Kolejne. Ukrywane w tych tutaj igliwiach. No przecudowne. Zaraz je tutaj wszystkie wydobędę i będę wam mógł je pokazać, jak wyglądają w całości. Super. Jeśli macie zbierać kurki, to życzę wam tylko takich. Zobaczcie, tu moja ręka. Jakie przepiękne okazy. Bardzo duże kureczki. Super, już zbiór wystarczy na 4 jajecznice. Tak mi się wydaje, no przepiękne. No fajnie się dzień zaczyna. Pamiętacie, kto nie szuka, ten nie znajdzie. Ruszamy dalej. A może szansa będzie dzisiaj też jeszcze na jakiegoś koźlarza? Nie wiem. Szukam. Jest kolejny gołąbek. Tak sobie tutaj rośnie. Ja już jestem zadowolony. A dzisiaj jesteśmy w Borach Tucholskich. Niedaleko miejscowości Osiek. A co ja tutaj widzę? Co tutaj jest? A, muchomorek jakiś. Niestety malutki owocnik. Przy takich małych owocnikach to ciężko oceniać. Myślałem, że może usiatkowany. Główka wystaje, ale nie, nie tym razem. Ruszamy dalej. Gdyby ktoś chciał zamiast grzybów nazbierać jagód, to mówię wam, są ich tutaj tysiące. Gdzie nie spojrzę na jakiś krzaczek, to wszędzie są jagódki. No naprawdę, litrowy słoiczek to szybko by się napełnił. Także w Borach Tucholskich jagody są. Widziałem poziomki, widziałem maliny. Super. Może jeszcze jakieś usiatkowane uda mi się dzisiaj wam pokazać. To już w ogóle, ja już jestem przeszczęśliwy, ale jeszcze jakbym spotkał, to eksplozja euforii by była dosłownie. Dobra, ruszamy dalej.
Ostatnim razem Wam ją pokazywałem, to jest znowu korzeniówka pospolita. Znowu udało się ją spotkać. Jak ją zobaczycie, to kręćcie się w pobliżu, bo często można znaleźć obok niej borowiki. A ja uderzam w tamtą stronę, trochę wychodzę z lasu liściastego, może poszukam kurek właśnie w takich mchach, sosenkach, no zobaczymy. Idziemy dalej. No i przy tej korzeniówce borowików nie napotkałem, natomiast zobaczcie, kolejne poletko pieprznika jadalnego. Ja już tych nie biorę, mi wystarczy to, co znalazłem. Zostawiam te grzybki dla innych, może komuś się poszczęści i je napotka. Idziemy dalej. Za kurkami to zbytnio nie trzeba się w głąb lasu zapuszczać. Zobaczcie, widzicie drogę? A tutaj pod moimi nogami na środku drogi pasuje im to miejsce i sobie rosną. Niczym się nie przejmują. Piękny pieprzniczek zostaje dla kolejnego grzybiarza. Muszę wam powiedzieć, że sporo też napotykam dzisiaj muchomorów rdzawo-brązowych. Tu jest jeden, tam schowany w trawie jest większy owocnik. O, komary zaczynają latać. Na chwilę obecną spotkałem jednego strzyżaka. Coś się chmurzy, a zobaczcie, jak te kurczęta lubią się chować. Odsłonimy. Ale piękna. I też ją zostawiam, mówię. Ja już na jajecznicę mam. Idziemy dalej. Taki teraz oto lasek penetruje, ale borowików na razie nie widać. Natomiast kolejny raz, zobaczcie, tutaj pod liśćmi schowane piękne, piękne pieprzniki, także kurki jak najbardziej w borach tucholskich rosną. Można śmiało nazbierać. A ja ruszam dalej. Jestem teraz między dwoma drogami. Ja to nazywam takim trójkątem, bo tutaj z każdej strony, gdzie wam pokazuję, jest droga. Ja zawsze takie miejsca odwiedzam, wchodzę, zaglądam i często można jakieś grzybki znaleźć właśnie. Zobaczcie, tutaj piękne kurki przy brzozie i ja również te pieprzniki zostawiam. Śliczne. Trochę szkoda, ale no nie można być w życiu zachłannym. Super. Idę taką oto ścieżką, rozglądam się na boki i aż tym kolorem żółtym to po oczach można dostać. No na kamerze tego nie będzie teraz widać, ale kiedy będę przybliżał, w końcu pewnie również dostrzeżecie. Chodźmy to zobaczyć. Czyli tak jak mówiłem, sosenki, mech sprawdza się. Czyli kurki można właśnie na mchu szukać. Fajne poletko.
Ale przecudowne. Tak wygląda przy mojej ręce. Zostawiam i idę dalej. Piękne poziomeczki można napotkać. Wcześniej wam mówiłem, że widziałem, teraz wam pokazuję. Pamiętajcie, aby poziomki czy inne owoce leśne obmywać, bo czasem może być na nich tasiemiec, aczkolwiek ja w młodości dużo jadłem i nic mi nie jest. Natomiast ostrożności nigdy nie za wiele. Widząc coś takiego, to jestem pewny, że ta korzeniówka to tutaj koleguje się z tymi borowikami. Naprawdę jest jej sporo. Odwiedzę to miejsce. Fajnie, bo odkryłem dzięki temu potencjalną miejscówkę na borowiki. No korzeniówki w setkach tutaj po prostu jest jej. I miejsce takie przyjemne. Także na pewno je odwiedzę. Kręciłem się tutaj w pobliżu tej korzeniówki, no na chwilę obecną borowików nie zarejestrowałem, ale znalazłem jeszcze bardzo fajnego grzybka, który jest tutaj, nazywa się pięknoróg największy i może służyć nam jako ozdoba na sałatkach, to znaczy na boku talerza, jako ozdoba. Tak on sobie tutaj właśnie rośnie. Piękne, piękne kolory, piękny kształt, ładny grzyb. Nie wiem jak u was, ale u mnie tutaj na północy kraju na chwilę obecną kurki zdominowały sezon. Z tego co po wpisach widzę, to ludzie też właśnie dużo kurek odnajdują. Tutaj jest kolejna schowana pod igliwiem mchem, a tutaj już zbliża się do niej. Albo może się już najadł ślimak. No, idziemy dalej. I kolejne piękne kurki. Ładny kolor mają, ładne kształty. Tutaj jedno poletko, nie wiem, chyba tych poletek już z 6 czy 7 namierzyłem. I tu wam chcę też jeszcze pokazać. Zobaczcie, jak sobie rosną. Dosyć duże. Z 6 cm średnicy ma ta kurka. Szukamy borowików. Przeszedłem na drugą stronę lasu, bo mnie on, powiem szczerze, zainteresował. Idę, idę i aż oczom nie mogłem uwierzyć. Nie wiem, czy już go widać. To jest borowik szlachetny.
Ale numer. Ale numer. No, wydaje mi się, że to na 99% jest szlachetny. Zresztą nie ma żadnej charakterystycznej siateczki na trzonie. Też kolor kapelusza. Sami powiedzcie. No jestem w szoku. Haha. Piękny maluszek. Zaraz sprawdzę jego zdrowotność. I już go sobie przygotowałem do zabrania. Zobaczcie. Nie ma żadnych czerwi. Zdrowy borowik. No przecudowny. Niesamowity. Idę dalej. No to kochani grzybnięci, ja już powoli kończę grzybobranie na dzisiaj. Udało się znaleźć z początku 3 borowiki usiatkowane, sporą ilość kureczek, które zostawiłem w lesie i na samym końcu przed chwilą teraz tego borowika szlachetnego, prawdziwka. Także jestem bardzo rad. Przejechałem 150 km, w lesie byłem 3,5 godziny, zrobiłem prawie 10 km po lesie. Czy dla tych kilku grzybów warto było? Dla mnie oczywiście, że tak, to jest moja pasja. To jest to, co kocham robić. Lubię się dzielić z wami filmami, lubię opowiadać o tych grzybach i na pewno w lesie w tym roku będę dosyć często. Także dziękuję, że jesteście. Dziękuję za przemiłe komentarze. Bardzo mi miło i życzę wam przede wszystkim zdrowia i udanych zbiorów, bo sezon dopiero się zaczyna. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!